Studio podcastowe, Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Agata Rakwalska-Waliceli w studiu, psychoterapeutka strategiczna.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam.
O dzieciach dzisiaj będziemy rozmawiali. Wynotowałem sobie specjalnie, bo powiedziałaś coś takiego, że psychoterapia dzieci bez dzieci. O co w ogóle chodzi?
Tak. Ja to tak troszeczkę prowokatywnie o tym mówię, dlatego żeby każdy zatrzymał się, zastanowił, o co chodzi. Chodzi o to, że w terapii strategicznej, w której pracuję i której się uczyłam we Włoszech przez ostatnie 15 lat, mówimy o tym, żeby dzieci od wieku od 5 do 12 lat, czyli do okresu dorastania, przede wszystkim pracować z rodzicami nad ich problemami. Czyli zamiast odesłać mi dziecko, proszę coś z nim zrobić, bo jest niegrzeczne, bo się boi, bo nie może usnąć, bo się mnie nie słucha, to ja mówię, okej, proszę przyjść, was proszę, żebyście przyszli, oboje, albo sama mama, w tym albo sam tata, częściej raczej mamy, i po prostu rozmawiamy o problemach dzieci. Dlaczego? Dlatego, że nie ma wtedy stygmatyzacji, tak? Że dziecko przychodzi do psychologa, bo coś mu jest. Bo często dzieci mówią, że ja jestem taka, po prostu nie mogę spać, jestem nerwowa, bo taki mam charakter. I wiele nastolatków też, albo takich dzieci w wieku szkolnym po prostu nie chce iść do psychologa. Mówią, ja się go boję, on mi nic nie powie, ja nic nie mam, to rodzice coś tam narzekają, to jest ich problem. Więc co ci rodzice mogą zrobić, jak uważają, że rzeczywiście dziecko ma problem?
Dziecko ma problem. Mhm.
Tak?
Mogą przyjść bez dziecka.
No, absolutnie, a nawet często ja miałam kilka takich sesji, że z tymi dziećmi rozmawiam, ale czasami one też nie mają wglądu. One nie potrafią ci wytłumaczyć, tak jak dorosły, że się stresuje, bo szef w pracy. Po prostu boli mi brzuszek, tak? Nie mogę się ubrać tej bluzki, bo ona jest dla mnie, bo mnie drapie, bo mnie wszystko swędzi. I ten rodzic nic nie rozumie. Kolejna bluzka, nowe spodenki, nowe skarpetki, a to nadal swędzi. I to nie chodzi o to, i muszę się drapać. I to nie chodzi o ubranie, tylko o to, że dzieci somatyzują na przykład emocje, czyli to, co się w nich dzieje, przeżywają poprzez ciało.
Mhm.
Czyli nie można, jakby rodzice kupują różnych 100 par skarpetek bezszwowych, myślą, że to rozwiąże problem, a nadal dziecko mówi, że tego nie włoży.
Czyli co, ty uczysz rodziców tego, jak one mają pracować z dziećmi, żeby nie było problemów?
Tak, bo ja uważam, że terapia to nie jest tylko godzinna sesja w gabinecie, tylko to wszystko, co rodzice, pacjenci zrobią między jednym spotkaniem a drugim. To jest prawdziwa terapia, bo ta terapia musi się odbyć, musi się zadziać w codziennym życiu, a dziecko wtedy jakby nie wie do końca, że to jest terapia, bo jakby no nie ma jakichś zadań do wykonania często, to rodzice z nim wykonują zadania. Poza tym to się dzieje cały czas, więc jakby ten efekt jest szybszy. I naprawdę właśnie w przypadku zaburzeń lękowych u dzieci, jakieś właśnie natrętne myśli, ataki paniki, somatyzacje, to naprawdę można pomóc dużo szybciej, nie widząc dzieci.
A w czym można pomóc?
Zwykle dzieci 5., 12. rok życia, czyli takie, które powiedzmy, których ja nie widzę w gabinecie. Czasami na koniec sesji widzę zdjęcia tych dzieci, jak tam już jest im lepiej. Można pomóc w wszelkiego rodzaju zaburzeniach lękowych. Żyjemy w czasach, gdzie świat jest nieprzewidywalny, pełen chaosu, niepewności, złożoności i tak dalej, a nadal dzieci potrzebują jednak przewidywalności i tego, więc one są bardzo lękowe. Ataki paniki, somatyzacje, koszmary nocne, natrętne myśli, zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, czyli takie układanie, sprzątanie, poprawianie pewnych rzeczy, powtarzanie i tego naprawdę jest bardzo dużo.
Oj, i rodzice chcą współpracować?
<laughs> Tak, tak.
Są otwarci na to? No bo to ja domyślam się, że nie usłyszą od ciebie samych pozytywnych rzeczy na swój temat, tylko jeśli są różnego rodzaju, nie wiem, złe zachowania względem dzieci, na przykład, nie wiem, ocenianie albo porównywanie ich do kogoś innego, co może też spowodować duży stres, to im wytłumaczysz, że pewnych rzeczy się nie powinno robić.
Mhm. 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 Wiesz co? Tak, dobry psycholog i psychoterapeuta nie ocenia, absolutnie, to jest w ogóle absolutnie nie ocenia, ale też ja nie tłumaczę, ja zadaję pytania. Ja zadaję pytania w taki sposób, żeby to ci rodzic sam doszedł do wniosku.
Mhm.
Więc wiesz, jak ktoś ci powie, gdzie pan to robi, proszę zrobić inaczej, a jeżeli ja pokazuję, że jego strategie nie działają, wie pan co, no to nie działa, więc proszę przestać to robić, co nie działa. Zobaczymy coś innego, wymyślimy razem. I wtedy oni, jak ja nie obwiniam, to jest, wiesz, łatwo znaleźć winnego, ale to nie jest prawda jakby, tak?
No ale to jest w ogóle ciekawe, co mówisz, bo jak słuchałem tych twoich scenek, które tutaj nagrywałaś z aktorką, które też będzie można u ciebie zobaczyć, to rzeczywiście miałem takie wrażenie, że ty kompletnie nie oceniasz tych ludzi, którzy do ciebie przychodzą z problemem, tylko słuchasz, a nawet widziałem, że taką opieką otaczasz, bo mówisz tak, poradzimy sobie z tym problemem, bo bardzo dużo osób ma podobny problem, więc w ogóle się nie martw, damy radę.
Mhm. Tak, będzie. Wiesz, jeszcze przed chwileczką, przed nagraniem miałam telefon, jak tutaj się przygotowywałam, od pacjenta, proszę panią, nie mogę przełykać. Nie mogę przełykać, boję się, że się zakrztuszę i tak dalej. Jest lęk przed przełykaniem. I napisałam wiele lat temu artykuł o fagofobii, lęku przed przełykaniem i do tej pory miałam, pewnie nigdy nie słyszałaś o tym, że ludzie mają trudność z przełykaniem i nagle ja mówię, nie mogę rozmawiać w tym momencie, a niech pani mi tylko powie, że pani może mi pomóc. Ja mówię, absolutnie. I miałam już takie osoby, które...
Mi parę razy zatkało gardło w takich momentach stresujących.
Mhm, tak.
Pamiętam, w dzieciństwie miałem taką sytuację, gdzieś tam ktoś się z kimś pokłócił, to aż człowiek nie był w stanie przełknąć śliny.
Tak. Tak. I jak ja, wiesz co, bo główna teza, czy o dzieci chodzi, czy o dorosłych, to jest kontrola.
Ciekawe.
My kontrolujemy rzeczy, których nie powinniśmy kontrolować.
Mhm.
Przełykanie, oddychanie, to samo się dzieje. A kiedy ja chcę kontrolować przełykanie, to nagle się duszę, bo przełykam, ja już to tyle razy próbowałam, że zatykam tchawicę.
Kiedy ja chcę zablokować przełykanie albo kontrolować przełykanie, tak? Natomiast nie ma oceniania, tylko zrozumienie, jak funkcjonuje problem. Nie szukam powodów, dlaczego nie możesz przełykać, tylko jak to działa.
To jest niewiarygodne, ile rzeczy siedzi w głowie. Przypominam sobie, jak w Polskim Radiu pracowałem, to przed anteną miałem 5 sekund do wejścia i próbowałem przełknąć tę ślinę i jak myślałem o tym, to rzeczywiście było trudno i potwierdza się to, co mówisz i później tak, a to już 2 sekundy do wejścia, już trzeba tą ślinę przełknąć.
Tak, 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 tak. Tak i tak samo czy o dzieci, terapię dzieci, prawda? To chodzi o to, żeby każdy rodzic zastanowił się, co warto kontrolować, o co odpuścić. I to jest po prostu podstawa tego, żeby im pomóc. A nikt nie ocenia, tylko każdy rodzic dochodzi do takiego wniosku, jakby, co może sam zmienić, żeby pomóc swojemu dziecku.
No i tu stawiamy kropkę. Agata Rachwalska-Walicelli, psycholożka strategiczna, była moją i Państwa gościnią. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Słodki, do usłyszenia i do zobaczenia.